Dzień dobry, nazywam się Dominika Ciurzyńska, mam dwadzieścia osiem lat, pochodzę z Łodzi. Od dziesięciu lat zajmuję się aktorstwem. Swoje pierwsze kroki, takie poważniejsze, stawiałam na scenie Teatru Fabrycznego z Łodzi. Jest to teatr ofowy, w którym byłam aktorką i performerką. Obecnie współpracuję przy produkcjach telewizyjnych. Nieobce mi są takie tytuły jak Rodzinny Interes, Ukryta Prawda czy Gliniarze. Uwielbiam współpracować ze studentami i jeżeli są tu jacyś studenci, to zapraszam do współpracy. Uwielbiam również współpracować przy trudnych realizacjach. Ostatnio tego typu współpracę miałam w Teatrze Wielkim w Łodzi przy operze Samson i Dalila w reżyserii Marka Weissa, gdzie dane było mi zmierzyć się z tematem nagości na scenie. Generalnie, jeżeli myślę, kiedy myślę o aktorstwie, to myślę o trudnych wyzwaniach i takich szukam. Jeżeli więc macie Państwo dla mnie tego typu rolę, chociażby malutką, to zapraszam do współpracy.